Cześć, siemano wszystkim, z tej strony Renowski, witam was w kolejnym odcinku z gry Symulator Złodzieja dwa. <sighs> Słuchajcie, jest kryzys. Mam kryzys z tą grą dzisiaj już. Przeszukałem internet, jak znaleźć to tajne wejście. Myślałem, że będzie prościej, a wcale nie jest jak na razie prościej. To jest trzecie podejście, żeby wejść tajnym wejściem, więc kurwa, trzymajcie kciuki, bo już mam dosyć. Zaraz odinstaluję tę grę i będzie koniec serii, po prostu kurwa, no dramat. Nie wiem, powiem wam tak, jak mi teraz nie wypali tajne wejście, to ja po prostu idę normalnie, bez nagrywania, żebym miał dużo czasu, czasu, nie myślał o tym, co mówię, tylko się skupić na gierce totalnie. O, właśnie się prawie w kamerę wpieprzyłem. Mało brakowało. Dobra. Bez pierdolenia wchodzimy. No tak, teraz tu jest kamera. Może ja się postaram tędy przejść, ale tu też mi jakaś kamera może przyczaić właśnie. Bardziej przy ścianie, jak się tylko dało, przeszłem, kurwa. Jeszcze nie zamknąłem tych drzwi, jak nie zdążę wrócić. Właśnie, zaraz baba coś ogarnie i chuj. Bombki strzelił. Tak, tu jest... Nie wiem, czy ona się obraca, czy nie. Nie obraca się, obraca się. Ale ona się tak obraca, że i tak damy radę. Okej. O Jezu, jaka plątanina. Ten czerwony. Ten niebieski gruby i żółty widzę. Dobra. Kamery mamy dezaktywowane na całe szczęście. Teraz już nam dużo rzeczy nie zostało do zrobienia. Tylko, ej, gdzie się podziała ta baba? Bo ile ten gościu jest tutaj? Czy ona wyszła? Poza domem jest? I poza domem, ej. No to luz mamy. Mamy zajebisty luz. Teraz tylko muszę zamknąć to. Otworzyć, yy, znaczy zhakować jeszcze muszę lasery. Wchodzimy, wychodzimy. Kurwa, widzowie, nie zastanawiamy się, tu jest ta kratka, później do... Musiałem to zrobić. Bo, kurwa, gościu mnie zaskoczył.
Ej, to nie miało być tak. No nie. On tu będzie teraz siedział. Ja pierdolę. On tu będzie siedział do dziewiętnastej pewnie. Tak? Czy nie tak? No, dziewiętnasty będzie poza domem. Ten będzie pierwsze piętro. I on będzie pierwsze piętro. To pie-, oni nie chce łażą na pierwszym piętrze, ta ochrona. Mi pasuje. No nic, no tylko musimy e, poczekać sobie. Tak więc chyba wam tu pyknę cięcie po prostu. I tyle w sumie, no. Tak więc widzimy się po krótkim cięciu.
A few moments later.
Okej, zbliży, no, się wybiła dziewiętnasta, gościu ten wychodzi. Więc możemy już się tu zameldować w środku z powrotem. Zamknę, żeby tu nie, przy-, nie podkusiło kogoś przejść i mnie nakryć. Ten czerwony. O, to będzie ten niebieski. A i ten czerwony. Luz. Teraz tak, ciebie muszę tu ogarnąć. Główny korytarz, no i zaraz pójdziesz sobie, tak? Znaczy nie takie zaraz, no. Ale on sobie chodzi chyba. Kurwa, teraz nie wiem, czy przez te szybki on mnie zauważy, czy nie bardzo. Mam nadzieję, że nie. A to w sumie... W sumie to jak tak, to sobie możemy safe otworzyć. sześćdziesiąt sześć. dwadzieścia siedem i co nam zostanie? O, to ale kurde łup. trzysta dolarów i zegarek w sejfie trzymają. Ja pierdzielę. Spodziewałby się kto? Dobra, nas już w sumie nic nie interesuje. Schodzimy do skarbca. Teraz tylko jeden panel zhakować i jest elegancko.
Jak nie spierdolę czegoś zaraz. Czerwony, żółty i zielony będzie git. Prosty się trafił. Bo raz miałem takiego zawijasa. Kurwa, rypi ten safe. Nawet go nie zamykam, bo wiem, że oni tu nie przyjdą. Ja raz miałem takiego zawijasa, że kurwa nie ogarnąłem, który jest który kabelek niebieski, bo miałem dwa obok siebie. Spoko, możemy stąd zwijać. Tak żeśmy nie wracali w sumie z pustymi rękami, bo my już wychodzimy. Serio, my już stąd wychodzimy. Oni chodzą nad nami we dwóch, tak więc lejtowo. Jeszcze jedną rzecz bym tu luknął tylko. Znaczy luknął. Podjumał. Idziemy do wyjścia. Jakie kurwa, ile nerwów bym sobie zaoszczędził. Fuck. Gdzie jest wyjście? Dobra, to jest tak już zrobione, to już, to już się nie da spierdolić, już wychodzimy. Wychodzimy, nie ma nas tam, kurwa. Wylazłem centralnie na kamerę, dlatego kurwa jeszcze ten... Tak wyszło. O, dobra, mam jakiś telefon.
Send them the gold via Black Bay. I want my share too, brother. We'll meet soon, and we have to celebrate this.
Dobra, złoto przez Black Bay'a mamy wysłać. Black Bay, Black Bay, Black Bay, Black Bay. Eee, wartościowe? Sztabka z dwadzieścia pięć tysięcy? Tylko? Kurwa, niezbyt to dobry interes wyszedł.
We got the gold. Good job. You're officially clear of all debt.
Aha, spłaciłeś dług, ale oficjalnie to nie.
Well, actually not.
<laughs> Znaczy oficjalnie spłaciłeś, ale nie.
Your friend, the one who helped you with all this, he's going to die.
To pomogę ci z wszystkim umrze.
What? You really thought that's it? You stole from us, deceived us.
Uuu.
Now somebody's gotta pay the ultimate price. We'll talk details tomorrow.
Ajajaj. Ty, każe mi się przespać, ale ja to najpierw wiecie co ja zrobię jeszcze? Kurwa, jedziemy sprzedać łup nasz cały. Bo ja mam zajebany całe E Q. A co to tak, policja tu jeździ? Szuka nas? My złota już nie mamy, to nas mogą. Znaczy mamy kurwa kradzione monitory z banku, więc coś tam mogą w sumie nas powiązać. E, sto siedemdziesiąt pięć tysięcy łącznie żeśmy ukradli. Z tego co mi widzę tutaj jakieś osiągnięcie. No halo, dawać, dawać, dawać. Ile będzie mielić ta gierka?
Teraz sobie, kurde, przypomnij, panie Renowski, gdzie tu się sprzedawało. <clears throat> Powiem wam szczerze, że w przypadku symulatora złodzieja miałem tyle odcinków do przodu nagranych, że ja chyba w to grę z dwa miesiące nie grałem.
Get out of here!
Tak więc mi jest teraz jeszcze ciężej cokolwiek tutaj zrobić.
Well, well, that's just crazy.
Czy ja sprzedałem przed chwilą sztabkę złota? Mam nadzieję, że nie. Nie, dalej mam pół plecaka zajebanego. Nie wiem, co ja tam kurwa wożę, noszę i w ogóle. Czego się światła nie świecą w tym złomie? Mniejsza z tym, idziemy spać, bo coś tu będzie jakaś misja. Chyba będziemy musieli kogoś unicestwić. Znaczy te, kogoś, tego gościa, co tak do nas wydzwania. Z nami gada, ale ogólnie to tak. O, o, o. Ej, ja mam tu same. Aha. Nie wiem, te klucze to ja nie wiem, czy mi się to przyda. Czemu to się nie sprzedało? Tak samo. Pistolet własnej roboty. Kurwa, wezmę to lepiej. Dobra, tu kurwa pół plecaka mam wolne jak coś. A jeszcze wejdźmy sobie na kompa chwilkę. Nie, e, kontrakty? Dyktafon ze sto siedem, aha. Tu mam jeszcze w chuj takich rzeczy, jakichś pobocznych do zajumania. Prześpij się, no to już po tak udanej akcji, to to musimy się przespać chociażby do siódmej, nie? Dobra, dzwoni.
Meet 'em somewhere quiet in Madison Street. My people will take care of the rest. Don't worry, you're safe.
No, tak, kurwa.
You have my word.
Nie wierzę ci. A skąd ja mam wiedzieć, gdzie jest odosobnione miejsce na Madison Street? Dobra, jest oznaczone na mapie, to na szczęście. A, żeśmy zajebali. Dobra, zostawię tu furę. Będzie jakaś cutscenka pewnie.
Co my tu cały dzień siedzieliśmy? To ten nasz ziomal? Czy ziomal, no. Aha! Czyli zakończyliśmy w sumie gierkę. Ale tam mamy jeszcze rzeczy, których nie zrobiliśmy. Jest napad na jakąś strzelnicę i takie tam podobne. Mogę to pominąć? Dziękuję. Pytanie, czy to... Nie, no to nie my zostaliśmy unicestwieni chyba, nie? Raczej będziemy mogli sobie dalej kontynuować nasze przygody. Czy nie? Czy się mylę? Czarny ekran jak na razie. Czy żeby zaraz jakiś crash gry mi tu wyskoczył? Wcale się nie zdziwię, kurwa. Halo. Halo. O, dobra, zatrybiło. Szef Lombardi.
You've done as I asked, and I keep my word.
Jesteś teraz wolnym człowiekiem, kto wie, może w przyszłości znowu będziemy razem współpracować.
You're a free man now. Who knows?
Na razie zostawiam cię samego sobie.
Maybe in the future we'll work together again.
Właśnie ciekawe, czy będzie symulator złodzieja trzy, jak obstawiacie.
For now, I leave you to yourself. Remember when I told you about the guy who owed us a hundred thousand dollars? Well, he paid it back. Vinny did something stupid, and then the guy took revenge and killed Vinny. Well, now I'm gonna kill him. I need your help, though. I will clue you in on the details soon, but if you help me, I will make you a millionaire. You will never have to worry about money. You will live like a king. I promise you that. We'll talk soon.
Ej, ogólnie. Kurwa, w pierwszej części. Nie wiem, czy teraz nie było. Nie było wspomnienia o gościu z pierwszej części. Że trzeba będzie go też utłuc. Chyba. Też wam w którymś odcinku pokazywałem, że tu stoi gablota z ten, z pierwszej części. No. I takie to cyrki. Dobra, e, teraz tak idziemy jeszcze coś zobaczyć, tylko i zaraz będziemy kończyć odcinek. Dzisiaj będzie krócej. Czy w sumie nie tak bardzo krócej, tam z pięć minut może wyjdzie krócej. Chcę zobaczyć tak. Tu byliśmy, tu byliśmy, tu byliśmy. Nie byliśmy w futurystycznym muzeum, nie byliśmy na strzelnicy i na opuszczonej farmie narkotykowej. Tam jeszcze nas nie było. I tam w przyszłych odcinkach się będziemy udawać oczywiście. Mamy też do zrobienia różne kontrakty. I to mamy ich, zobaczcie, dużo. Oj, nie ten przycisk. E, I co my tu jeszcze mamy? A, możemy sobie ogólnie, no, pobawić się jeszcze w domu. Kurwa, cały czas nie ten przycisk. Dark Bank? Nie, to to nie.
A, tu możemy sobie rzeczy ulepszać, to nieważne. O, właśnie. Wszystkie mamy przyjęte, że te? O, właśnie. czterysta jeden podłóż spostrzeżenie paczkę. I tam też mamy podłożyć paczkę. I też mamy sfotografować parę pokoi. Kurwa! Czego wcześniej tego nie przyjąłem, bo już było zrobione. <laughs> Ale to nalajcie. Teraz już wiemy, jak tam wejść do tego banku, więc bezprzypałowo. Dobrze, wiem, że mam nowe zadania. No i w sumie co? Ogólnie, no to, no jak widzicie, jako tako fabuła została zakończona. E, to czyli no zbliżamy się do nieuchronnego końca tej serii. Tak więc jeśli macie jakieś specjalne życzenia co do kolejnej serii, kolej jakiejś gierki, w której mogę zagrać, tak więc możecie pisać komentarze. A, a ja tym tymczasem się z wami żegnam. O, jeszcze sobie może powiększmy plecak. Czy nie mogę? Poziom dwudziesty trzeci. No to mam. Dwa punkty. Dwa punkty. Aha. Kurwa, jeszcze tego nie mam. Dobra, to już sobie będę dalej wszystko zdobywał. I wymaks- wymaksuję się na maksa i, i zakończymy niestety gierkę, bo mi się ogólnie bardzo podoba i liczę na to, że wyjdzie część trzecia. Bo w sumie ta historia z tą poprzednią się już łączy i stawiam, że co, jak coś to połączą i to. I czemu mi ta kamerka tak kurwa drży strasznie? Tak teraz się spojrzałem na O B S-a i widzę, że obraz kurwa tańczy sobie kurwa breakdance'a normalnie, no. Lekko biurko puknę i już kurwa ona lata, muszę coś tu zaraz pokminić. Ale dobra, już nie przedłużam, bo zaraz kurwa będę wam tylko gadał i gadał i gadał i gadał bezsensownie. Nic się ciekawego nie dzieje, tak więc na razie cześć, do następnego i pamiętajcie o zostawieniu lajka, komentarza oraz, oraz zasubskrybowaniu kanału i, i napiszcie też właśnie jakieś komentarze, czy chcecie jakieś gierki, żebym, które, które chcielibyście, żebym zagrał. Nara!